Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przede mną zdrapeczki za 80 zł i za chwilę przekonamy się, czy można 80 zł pomnożyć. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie kciuki. Mamy zdrapkę z numerem 5. Wygrywają takie liczby jak 52, 44, 53, 23 i 32. 43, czyli zaczynamy obokiem. 24 obok. 25, 12, 27, 16, 57, 51 kolejny obok, 15, 39, 37, to już cud się nie wydarzy. 52, 18, 56, 54, kolejny obok, 38, 11, 28, 48 i 59. No pustak, pustak. Tu się nic nie wydarzy. Kolejna zdrapa, dziki, dziki cash. No i tu szukamy worka albo dzikiego zwierza. Wiśnia, balsam. Powiem szczerze, że tutaj w tej zdrapce ona na premierze była fajna, ale ogólnie to tak mało daje. No i co? Ani worka, ani zwierza. Aj, drugi, drugi pustak. Jedziemy dalej. Nie poddajemy się. I love big cash. Zdrapka z numerem 15. 59, 33, 43, 18 i 56. Wygrywające numery. 52, 41, 23, 32 i 45. 17 same oboki, ale dycha pewnie wpadnie zaraz. 36, 11, 34, 38, 46, 54 obok, 14, 24, 51, 15, 19, następny obok, 53, 22 i 44 kończymy obokiem, czyli pustak na całego pustak. Ajajajajajajaj. No to dobra, jedziemy teraz tą grubą zdrapę. Zdrapa za 3 dychy, giga 7. Tutaj musimy znaleźć siódemkę, albo razy 2, albo razy 5. To już razy 5 to już w ogóle mega by było. Szukamy. Czapeczka, cytryna, świat, bank, klucz, gwiazda, arbuz, kość, truskawka, kawa, samolot, wiśnia. Jedziemy dalej. Kot, korona, radio. W tej zdrapce coś trafić, a to jest normalnie prawie że niemożliwe. No w dalszym ciągu nic się nie dzieje. Kurczę. 3 dychy w kosz. No nie zawsze można wygrywać, nie? Tutaj pusto. Jeszcze bonus. Cała nadzieja w bonusie. Rower. Lipa. No i ostatnia zdrapa na dzisiaj. Super mega pensja z numerem 4. Ciekawy numerek. 15, 26, 3, 24 i 32. Czy ta zdrapa uratuje draping? Jak nie, to 8 dych w plecy. Ajajajajajajaj. 47, 45, 37, 50 i 6. 14, 41. O, jest 2 obok. Jest obok. Ojejku. 30, 32, 5, 33, no jest obok. Cud musiałby się wydarzyć. No cud musiałby się wydarzyć, żeby coś wpadło. 10, 43, 34 i 28. 28, no niestety. Jeszcze 10 szans, no ale. 22, 49, 12, 46, 23, no znowu obok. 13, 27, kolejny obok. 7, 16 obok. I teraz chwila prawdy. Ludzie. Uratuj, uratuj. Ostatnia liczba. Uratuj. No niestety. Ale 1000 zł by wpadł. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę. Pozdrawiam, pozdrawiam.